Na ten ślub w M jak miłość czekają wszyscy widzowie. O tym, że Iza Adriana Kalska i Marcin Mikołaj Roznerski powiedzą tak i zostaną małżeństwem, zaczęło być głośno po jednym z wywiadów aktorki. Adriana Kalska sugerowała, że para zakochanych weźmie ślub. Pojawiło się zdjęcie z planu M jak miłość, na którym Marcin odwiedza salon sukni ślubnych. Czy zobaczy Izę w roli panny młodej? A jeśli tak, czy to nie przyniesie im pecha? O ślubie Izy i Marcina w M jak miłość marzą wszyscy fani tej dwójki bohaterów. W końcu przeszli już tak wiele tragedii w swoim życiu, że zasługują na prawdziwe szczęście. Adriana Kalska już dwa miesiące temu w wywiadzie dla magazynu Tydzień wygadała się, że ślub być może dojdzie do skutku. Wtedy po raz pierwszy nazwała matkę Marcina Aleksandrę Małgorzata Pieczyńska teściową Izy. Jedno zdjęcie Mikołaja Roznerskiego z planu M jak miłość, które pojawiło się na Facebooku oficjalnej grupy fanów M jak miłość wznieciło nową falę domysłów widzów. Już niebawem, w jednym z nowych odcinków M jak miłość Marcin odwiedzi salon sukien ślubnych. Czy po to, żeby razem z Izą wybrać suknię? A może będzie tam przypadkiem lub dla kogoś zupełnie innego?
Razie niewiele więcej wiadomo na temat ślubu Izy i Marcina w M jak miłość. Ale skoro sama Adriana Kalska nie wykluczyła takiej możliwości, to coś może być na rzeczy. Fani M jak miłość, którzy kibicują miłości Marcina Mikołaj Roznerski i Izy Adriana Kalska muszą uzbroić się w cierpliwość, bo ta para nie tak szybko będzie razem. Ponieważ Iza nie będzie pewna, czy Chodakowski ją kocha. To w tysiąc dwieście sześć odcinku M jak miłość przyjmie oświadczyny swojego byłego chłopaka Artura Tomasz Ciachorowski. Kulisy M jak miłość ujawniają, że Iza szybko zacznie planować ślub i pójdzie nawet na przymiarkę sukni ślubnej. Uczucie, które łączy Marcina i Izę z M jak miłość, to zbyt mało. Mogli stworzyć razem szczęśliwy i trwały związek. Potrzebne są też jasne deklaracje ze strony Chodakowskiego, a na takie Marcin nie jest jeszcze gotowy. Wmawia sobie, że to dlatego, że wciąż kocha Kasię Agnieszka Sienkiewicz. Prawda jest taka, że boi się zaangażować. Iza staje się bardzo bliską osobą dla Marcina, tylko on ma problem z zaangażowaniem się. Chodakowski bawi się uczuciami dziewczyny, trochę nieświadomie. On się po prostu miota. Raz chce być z nią, a raz po prostu ucieka. Chwilą przełamania jest takie totalne zbliżenie.
Wtedy Marcin poczuł, że to jest coś więcej niż kolejna dziewczyna w jego życiu. Wyjaśnił Mikołaj Roznerski w kulisach serialu M jak miłość. Zakochana w Marcinie Iza przeżywa emocjonalną huśtawkę. Oczywiście Iza boi się odrzucenia przez Marcina. Uczucie, którym go darzy, pozwala jej pokonać te lęki. Iza sądzi, że jej związkiem z Arturem to już przeszłość, powiedziała Adriana Kalska. tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem odcinku M jak miłość były chłopak Izy zjawia się u Chodakowskiego. Dla niej rzuca pracę w Londynie i postanawia walczyć o jej miłość. I zaczyna traktować Marcina jako sojusznika, prosi go, by ustąpił mu pola, by zrezygnował z Izy, jeśli naprawdę jej nie kocha. Artur jest w stanie śledzić Izę, wzniecać awantury, żeby tylko Iza do niego wróciła, więc to chyba miłość. Wyjaśnił zachowanie swojego bohatera Tomasz Ciachorowski w kulisach serialu M jak miłość. Dla Marcina Artur staje się coraz bardziej uciążliwy, jest takim jego wyrzutem sumienia. Ale po prostu chłopak zakochuje się w Izie. Więc Artur staje się coraz mniej ważny, tłumaczył Roznerski. W końcu Iza podejmuje decyzję.
dwieście trzy odcinku M jak miłość wraca do Artura, by raz na zawsze zapomnieć o miłości do Marcina. Wkrótce potem zaczyna planować ślub. Wygrywa rozsądek nad wszelkimi uczuciami. Iza próbuje się oszukać. Wybiera tę bezpieczniejszą drogę. Artur ją bardzo kocha. Przyszłość przeważa szale. Pozostaje przy tym. Będzie szła w niepewne, kiedy nie ma pewności. Marcin jej nie kocha, przyznała Adriana Kalska. W tysiąc dwieście sześć odcinku M jak miłość Iza wybiera się do salonu sukien ślubnych. Przymierzając kolejne suknie nie zauważa, że narzeczony przyszedł za nią. By podrzucić klucze do wspólnego mieszkania. Oczywiście uznaje, że ten drobny incydent przyniesie im pecha. Razu dostaje ataku paniki. Robert Paweł Góralski oświadczył się Kasi Agnieszka Sienkiewicz i zaproponował jej ekspresowy ślub. Larczyk nie jest pewna, czy powinna wyjść za Roberta. Do tego kroku przekonuje ją Barbara Teresa Lipowska. Towiakowa twierdzi, że miłość przyjdzie z czasem. Kasia zastanawia się, czy kiedykolwiek pokocha Roberta. Decyzja o małżeństwie jest bardzo poważna, pomimo tego Kasia przygotowuje się do ślubu. Wybiera się z Markiem Kacper Kuszewski do salonu sukien ślubnych.
Okazuje się jednak, że nie stać jej na zakup sukni.